Koniec spotkania. Lech Poznań wygrywa z Legią Warszawa 1-0. Po premierowym trafieniu Filipa Marchwińskiego. Lech Poznań, Legia Warszawa 1-0. A jeszcze raz proszę kibiców Legii, aby pozostali jeszcze w swoich sektorach.
Twoja drużyna zawsze wygrywa, a ty wygrywasz razem z nią. Lotto Ekstraklasa, a do zdobycia Ekstrakasa. Kibicuj na stadionach i graj w punktach Lotto. Lotto, radość wygrywania.
W każdy czwartek o 17:15. Magazyn Kolejorz Radia Poznań. Powtórka w piątek o 15:10.
Ile warte są emocje?
14,90. To śmiech na sali.
To cena biletu od poniedziałku do czwartku w Multikinie, a z blikiem przez cały tydzień.
Online bez opłat.
To wstęp na wydarzenia specjalne.
To średni popcorn i cola.
To cena M-karty Multikina, a z nią za to zapłacisz 14,90.
Bo z mKartą stać cię na emocje. A za punkty masz bilet gratis.
Czy wiesz, że niedaleko stąd?